Będzie.
Jestem czarny. To jest skrzynia skarbów.
Dobra robota!
Na pirackiej wyspie.
Są gotowa? Uważajcie. Cześć! Jesteście gotowi na niespodziankę?
I ze wszystkich skarbów to świnka skarbonita. Skarbonka.
Ci mali robótkowicze nie wiedzą jeszcze, co ich zaraz spotka, ani co dzisiaj zrobimy.
To skarbonita nasza tańcząca ś...
Cześć!
Robótka!
Witam! O, wspaniałe spotkanie!
Kto to może być?
Przepraszam, muszę odebrać. Halo? O, cześć, babciu Robótko.
Halo?
O, to moja babcia. Jak się czujesz? Marnie! Mój kot utknął na drzewie! Nie, mruczek? O, o nie martw się, babciu.
O nie!
Mam świetny pomysł. Mali robótkowicze, to nagły wypadek. Musimy zrobić wielki wóz strażacki.
Jaki?
Pomożecie? Świetnie! Babciu, już pędzimy. Nie martw się, wnusiu, mruczek właśnie zlazł. Oho, bardzo chciałem zrobić ten wóz strażacki.
Uff.
I tak go zrobimy. Tak więc Tomku, Justynko, Kasiu, Anno i Franku, zróbmy to!
Oczywiście! Ale nie był wypadek.
Dzisiaj zrobimy wóz strażacki. Jakiego powinien być koloru?
Czerwonego.
Chyba woda w...
Pomalujemy go na czerwono. Spójrzcie na stolik i znajdźcie coś, co może się przydać.
A red The wheels on the fire truck go round and round, round and round, round and round.
Spójrzcie w górę i mówcie co.
The wheels on the fire truck go round and round, all through the town.
A co możemy z tego zrobić?
Mm, syrenę strażacką.
Dos.
All through the town.
A jaki dźwięk wyda taka syrena? Jesteśmy gotowi, by zacząć pracę nad wozem strażackim.
Io, io, io.
Zaczynajmy! Oni robią syrenę.
A siren.
Gotowa.
Teraz malują cały wóz strażacki.
Sirena. Io, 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 io.
Hej, nie zapomnijcie o światłach, robótkowicze.
Woo! Io, io,
Dobrze.
Wnieście to tutaj.
io.
Tak, tak jest. Jeszcze kawałek? Świetnie! Mamy niezły ubaw, robiąc wielki wóz strażacki. Może wy spróbujecie zrobić mniejszy w domu?
Pożar.
Hmm?
Zgasić pożar.
Spróbujcie zrobić taki oto wóz strażacki. Zróbcie i bawcie się nim.
To chyba jakiś alarm.
Najpierw trzeba przygotować dwa małe pudełka, klej, błyszczący papier, mnóstwo nakrętek, farbę i pędzel, naklejki, mazak i patyczek od lodów.
Sam jest. Jest. Sam. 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 Jest. Jest. Io, io, io.
Na początek sklejcie razem dwa pudełka. W ten sposób.
Następnie mieszanką składającą się w połowie z farby i w połowie z kleju pomalujcie te pudełka.
Nadal jest ciemno. Więc usta księżyc i...
Teraz przyklejcie dwie niebieskie nakrętki, by zrobić światła.
Ijo, ijo!
I cztery czarne, by powstały koła, dwa po każdej stronie. Następnie ze świecącego papieru wytnijcie prostokąty i przyklejcie je. Możecie też użyć folii aluminiowej.
A to na this even.
By ozdobić wasz wóz strażacki, użyjcie kolorowych naklejek, ale pamiętajcie, by zrobić to po obydwu stronach.
A N S
Weźcie czarny mazak i dorysujcie detale. Na koniec dorysujcie na patyczku od lodów kilka linii i przyklejcie do wozu jako drabinę.
Answer. The.
Wasz fantastyczny wóz.